Start. Cześć, witajcie z strony Prezes popcat. Tak widzowie, jestem wraz z Kacpero. Yy, teraz w innej grze niż w Emergency Hamburg, teraz yy, w Brookhaven R P. Sprawdzimy Game Pass yy, Premium, tak widzowie, ponieważ niedawno był aktualizowany, jest już dużo funkcji w Premium. No i po prostu chciałem nagrać odcinek, bo po prostu no, dużo twórców nagrywało, może go z rok temu lub yy, po prostu no trochę dłużej. No i Premium trochę się zaktualizowało, jest więcej rzeczy, więc wraz dzisiaj z Kacperem przedstawię wam wszystkie rzeczy w tym Game Passie. Kosztują dwieście siedemdziesiąt pięć Robuxów. Link macie w opisie do kanału Kacpera, dajcie mu suba i zostawcie tutaj coś po sobie, czyli łapkę do góry, suba na kanale. Zachęcam bardzo serdecznie do ko- e, do stawiania komentarzy, na przykład hejka, jaki macie nick z Robloxu. Ja dodaję w ogóle widzów, więc, więc piszcie swoje niki, albo napiszcie jakiś komentarz, jaki ja mam nick, ja po prostu go podam, przypinam serduszka. Więc no, teraz niech się Kacper przywita.
Siemaneczko, z tej strony Kacpero dwa trzy jeden trzy, ty. Znaczy, ty znowu dodam bez sensu, ty. Dobra, nieważne. E, dzisiaj nagrywamy z Brookhaven R P. Jak, ro-, jak sprawdzamy, to Game Pass Premium. Z popcat, prezes popcat, no.
Dobra widzowie, więc tak, więc zaczynamy. Na początku jak jesteśmy e, przy no, za samochodach, bo z tyłu są samochody, zacznijmy o samochodach. E, jest ogólnie dostępnych no, dużo samochodów, no ile? Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, no dobra, dużo, po prostu.
Ważne info. Ważne info, jeżeli kupiliście tak przed Game Passem, to modyfikacja, personalizacja pojazdu, to możecie robić na przykład podpalić sobie dym, klaksony wyjątkowe, koła wszystkie zgubić.
Jest dużo.
No rozumiecie.
Tak, no ale niestety jeśli to zrobiliście, e, no już, ma, jeśli nie kupiliście premium przed wakacjami, no to czy tam w połowie wakacji, po prostu przed tym Game Passem personalizacja pojazdów, no to niestety, ale no już tego nie możecie. Ja tego Game Passa nie mam kupionego, dlaczego? Ponieważ mi się to w ogóle nie opłaca, bo ja to z Kacperą mamy zrobione, bo ja kupowałem chyba z rok temu już tego Game Passa i sobie nawet zobaczcie widzowie, ja to mam i po prostu za jakieś głupie, no one mi się po prostu najzwyczajniej w świecie nie opłaca, bo powiedzieli, że że dodadzą więcej funkcji, no to po prostu wtedy kupię tego Game Passa, ale teraz się w ogóle w żadnym wypadku nie opłaca, ale gdy dadzą, gdy dodadzą więcej funkcji, to serio go kupię. No ale no, mieli dodawać już, a kurde minęło prawie już pół, ponad pół roku, nie dodają nic, no ale może coś ja się...
I macie też jak coś turbo macie też w pojazdach.
Nie no, w turbo jest tylko za prędkość.
Serio? A no to wtedy sorry.
No. Eee, I po prostu idziecie, dobra, ja sobie zrobię normalne autko. Ja tutaj mam prezes popcat V I P po prostu na jeden, bo to jest po prostu za V I P-a. To jest po prostu za V I P-a, więc na to nie zwracajcie uwagi. Na przykład to jest taki czołg i normalnie jedziecie pięćdziesiąt na godzinę, ale z tym Game Passem jedziecie chyba siedemdziesiąt pięć. E, tak, siedemdziesiąt pięć jedziecie, dobra, bo ja mam tutaj stówę. Tak, siedemdziesiąt, no siedemdziesiąt, siedemdziesiąt pięć, nie, siedemdziesiąt jedziecie, no. Czy siedemdziesiąt bez niczego.
E, więc no, możecie oraz zmieniać sobie kolor, na jaki chcecie tylko. Moim zdaniem jest to trochę fajne, ale no jest to w Game Passie za trzydzieści Robux. No ale no wiecie, no warto mieć w Game Passach jakiegoś promocji, bo ten Game Pass po prostu jest za darmo, jeśli kupicie premium.
Ja już respię dom, bo nie chcę też marnować za dużo czasu.
No sorry widzowie za katar, ale no jeszcze no, trzyma mnie choroba i no mam jeszcze katar. Dobra, ja jestem tylko.
Jeśli już kupujecie Game Pass Premium, to polecam bardzo kupywać, no w sumie, dobra, no kupywać, no w sumie respić, o, ten domek, ten i kilka tam innych jeszcze.
Czekajcie, bo... O.
Ale to też od was zależy. Moim zdaniem te dwa są takie fajne, takie jakby
No moim zdaniem naj, najbardziej teraz, teraz, teraz pewnie najważniejsza część.
bogate.
Czy ten, czy, czy jakie, no prawie najważniejsze, czy e, jakie domy najbardziej się opłaca respić i w ogóle? E, ten na sto procent się opłaca, no może z dwa lata, no z półtora roku, albo z dwa lata już. Ten nie za bardzo, ale no te, ten nie za bardzo. Ten wieżowiec, to był mój serio ulubiony dom, jak jeszcze nie miałem żadnego Game Passa, tylko miałem premkę. E, no i chyba jeszcze te takie te city, jakby chodzi, tego na to nie patrzcie, bo to jest mój Game Pass limitowany, kupiony na Halloween. E, Chodzi mi o ten dom, naprawdę zajebisty i ten. To jest darmowa wersja, ale serio ta no wygląda tak, a wy sobie sami zobaczcie, jak ona wygląda. Tutaj macie, nie Kasper wejdzie.
No, wchodzę, wchodzę.
Tutaj macie taki górę i po prostu macie łóżko, łazienkę, no po prostu mega zajebisty dom. To jest jakby blok, mieszkalny blok. To jest jakby taki blok, po prostu blok.
No. Dobra, do kolejnej rzeczy.
Jest, dobra.
Chyba że jeszcze dalej, dalej opisujemy domy.
No nie no, już mi się wydaje, no jeszcze ten, ten, ten wieżowiec bym opisał i e, już przyszedł do kolejnej rzeczy.
No dobra, dawaj.
Czyli ten wieżowiec. E, jest on ogólnie, nawet zajebisty, serio ja go używałem. Tutaj mamy ogólnie wejście i windę jeszcze na dół. Mamy jakby taką windę, może, tu możemy sobie... A, i jeszcze basen jest za, za premium. Normalnie nie możemy sobie robić basenu, ale... Kurwa, ten K T C strony. E, no normalnie możemy sobie, jak mamy premium, możemy sobie tak robić. Kiedyś trzeba było zaznaczać, że czy na pewno chcemy, ale teraz możemy tak spamować. Skocz na chwilę.
Hm.
O, i zamkniemy go.
Nie, utknąłem, mamo, pomocy.
O, dobra. Więc tak. E, jeszcze zobaczymy górę. Tutaj jest to, to taka łazieneczka. To też takie, to jest jakby też blok, tylko prywatny, apartament prywatny. Mamy jeszcze na górze specjalne dla nas jakby miejsce. E, właśnie tutaj, o. To jest jakby prywatny apartament. Po prostu prywatny apartament. A teraz lecimy już do kolejnej sobie rzeczy, jaką jest helikoptery. E, ja wezmę sobie na szybko hoverboard, wziąłbym Pogo, no ale opisujemy Game Pass Premium, więc Pogo nie będę brał. E, szybko wezmę sobie hoverboarda. E, i szybko lecimy do Policji. Normalnie yy, możecie też na lotnisko sobie zrobić, ale no policja jest naj, na jakby no najbliżej, więc sobie polecimy na, na policję. Eee, serio, to pogłos taki mocny. Dobra. Eee, normalnie jest za premium też jest taki helikopterek, eee, taki helikopterek, eee, jeszcze jest taki, eee, taki, o, taki, o, taki, no i jeszcze jest taki, no i po prostu agencji jeszcze jest. Samoloty opisze wam Kacper, więc już tutaj daję wam głos. A jeszcze te samoloty, które Kacper zaraz wam opisze, to te trzy, były one dostępne, były tylko one dostępne wtedy, gdy mieliście dwa Game Passy. Teraz, gdy dodali to lotnisko, tamte, chyba z pół roku temu, mogliście normalnie samoloty respić. Ale od niedawnego update'u wojskowego możecie normalnie teraz samoloty respić, tutaj tak będzie. Pokazuję.
Dobra, więc do samolotu. Tu macie taki samolot. E, no, leci ponad dwieście. Szybki.
No.
Są trzy warianty tych. Jest też taki. No, proszę się, proszę, przesuń się trochę. Przesuń się popcat, proszę. Dziękuję.
Ja Flikama też mam, więc zobaczcie, pokażę.
Jest też taki. Niczym się nie różni. No i, no. I też taki, no. No i tam przetestujemy sobie wsiadę popcat. Minus jest taki, bo długo się sta-, bo trzeba długo czekać, aż wystartuje, ale jak wystartuje, to, to możecie szybko zyskać dużo. No, patrzcie, jak szybko lata. Widzicie?
No dobra.
Widzicie? No właśnie.
Yy, za chwilę będziemy musieli kończyć ogólnie odcinek, więc jeszcze pokażę wam tak na szybko. Dobra, ja już wyskoczę Kacpero. Pokażę wam jeszcze tak na szybko tutaj taką rzecz. No możecie jeszcze, chyba to nikogo nie interesuje. Dzieciaczki sobie zrobić, takie kidoski. O, gdzie to jest? Takie takie kidoski po prostu.
A.
No gdzie one są? One, one są tutaj, dobra. Są głupi.
Jak on tam pokazuje kidosy, to ja sobie polecę pod mapę.
One są tutaj, te kidoski. Kidoski. Takie doski są ogólnie tutaj. Dobra, może wyjdę z wody, bo nie widać tych kidosków. To są takie kidoski. No i chyba ich nie używa, ale no taki po prostu detal jest. Więcej za Game Passa Premium niestety nie ma, ale no jest dużo domów, ale niestety już więcej za Game Passa Premium nic nie ma.
O, wyleciałam.
Znaczy no dużo rzeczy jest, czy opłaca się? Teraz najważniejsza rzecz. Według mnie opłaca się. Moim zdaniem jest to Game Pass dziesięć na dziesięć, cena jego jest tylko dwieście siedemdziesiąt pięć robuxów dla takiej funkcji, ile on daje. Serio opłaca się, a teraz twoja opinia.
Tak szczerze mówiąc, moim zdaniem kiedyś był lepszy, no ale też teraz jest dobry.
Tak. Bo były upgrade'y i też unga upgrade'y, bo zabrali, weź chodź pod komendę, bo za chwilę kończymy odcinek.
Wiktor, z kim ty gadasz?
Więc tak, e, e, no kiedyś były ubrania, ale teraz ich nie ma. Dobra, e, ten, więc za, kiedyś były ubrania, a teraz już tych ubrań wszyscy nie ma.
Wiktor, masz gości. Wyłącz.
Dobra widzowie, więc cóż, to by było na tyle, zostawcie suba na kanale, łapkę do góry i siema jelo, pa!
Żegnam!